Mnóstwo emocji, ogromne emocje. Igor, widzisz sam.
Witamy Państwa ponownie, to jest poranek z telewizją News dwadzieścia cztery i szybciutko przenosimy się na plac Piłsudskiego w Warszawie. Tam odbywa się miesięcznica katastrofy smoleńskiej. Na miejscu są nasi reporterzy, ale już oddajemy głos, żeby zobaczyli Państwo, co się teraz obecnie tam dzieje.
Igor Nazaruk, Igor, o tym, co widzimy. Widzimy policję, która atakuje pokojowych manifestujących.
Tak, pokojowa manifestacja zgłoszona legalnie do ratusza.
E, to jest skandal.
E, wcześniej policjanci zostali poinformowani o wszystkich e, dokumentach e, dotyczących legalności tego zgłoszenia. W momencie, kiedy tylko się rozpoczęło użycie nagłośnienia, policjanci zaczęli atakować podczas legalnego zgromadzenia.
Co gorsza, podczas legalnego zgromadzenia.
Jeszcze raz powtarzamy, jesteśmy kilkadziesiąt metrów od pomnika smoleńskiego. E, plac jest zagrodzony. Policja atakuje protestujących.
Co...
Bezprecedensowa sytuacja.
I dwanaście razy Igor proszono tutaj dowódcę zmiany o to, by z nimi porozmawiał, ale on nie przyszedł i mimo to ich wezwań i próśb.
Tak. Nie przyszedł, podobno przyszedł e, człowiek z antykonfliktowej, o, antykonfliktowego oddziału, poinformował, że będzie atak. Mimo tego, mimo tego, że, e, tak jak mówię, legalnie zgłoszone zgromadzenie.
Co jest... Mhm. My pokazujemy Państwu na żywo obrazki stąd, tak jest co miesiąc. To jest oczywiście skandal. Proszę spojrzeć, ile to jest sił policji zaangażowanych. Widzimy również kobiety. To pewnie patrząc po pagonach raczej nikt doświadczony, ale i tak ochrania, i tak atakują tych ludzi. E, słyszymy okrzyki, Igor. Pokażmy to Państwu, oni mają hełmy, ci ludzie na strajku kobiet. Pewnie w obawie przed em, uderzeniem, kopnięciem w głowę.
Tak, e, drodzy Państwo, e, sprzęt nagłaśniający został odebrany. W tym momencie ludzie z megafonami zostali wypchnięci poza kordon policji. Jesteśmy w środku, będziemy relacjonować do samego końca. Podejrzewam, że wszyscy biorący udział w tym zgromadzeniu zostaną stąd zabrani.
Ale jeszcze Igor, zobaczcie, tutaj jest zespół antykonfliktowy. Pan ma taką koszulkę antykonflikt, a sami ten konflikt wywołują, bo atakują.
Tak. Mam, wraż- mam wrażenie, dlaczego, możemy zapytać, dlaczego Państwo nie bierzecie udziału?
Dlaczego państwo e, nie atakujecie tych ludzi, a ma pani tutaj napisany zespół antykonfliktowy?
Proszę pana, kto atakuje?
No, no widzieliśmy, no policja atakuje.
Proszę pana, jeżeli uważacie, że ewentualnie zostały przekroczone jakieś uprawnienia, tak.
Ja pytam o to, co widzę.
Można złożyć zawiadomienie, jak najbardziej pan nagrał. Proszę dostarczyć do zawiadomienia i wtedy ewentualnie osoby, które są od tego odpowiedzialne, będą
Mamy na szczęście,
Ale czy,
po prostu
wszystko jest
ale czy pani
to rozpatrywały.
udokumentowane.
popiera atakowanie tych ludzi przez policję?
Proszę pana, ja się nie wypowiadam w tej kwestii, ja panu udzielię informacji, co pan może zrobić, żeby ewentualnie...
Ale co to jest? Czym jest ten antykonflikt dokładnie?
Proszę pana, ja wtedy rozmawiam, kiedy ktoś chce ze mną rozmawiać, tak?
No więc ja z panią z panią rozmawiam.
Proszę pana, w K S P proszę, może pan zadawać wszelkie pytania, tam jest rzecznik prasowy, który na pewno panu odpowie.
Ale pytam panią o reakcję pani koleżanek i kolegów z pracy, którzy wpadli w ten tłum.
Proszę pana, ja panu powiedziałam, tutaj od opisywania, a ewentualnie odpowiadania na pytanie jest rzecznik prasowy. Ja panu powiedziałam, co pan może zrobić, jeżeli pan zauważy.
Ale tylko pytam, czy pani popiera jako zespół antykonfliktowy natarcie na tych ludzi, którzy tutaj czekali i nic nie robili?
Proszę pana, ale ja nie jestem osobą uprawnioną do odpowiadania, rozmawiania tutaj z...
Ale jest pani z policji, ma pani napisany zespół antykonfliktowy.
Jak najbardziej, ale ja nie jestem osobą, która właśnie, żeby odpowiadać.
Ale nie zespół prasowy Komendy Stołecznej Policji, gdzie państwa odsyłamy. Do widzenia, wszystkiego dobrego.
A pan popiera? Pan popiera, czy nie?
Chodź, Martynko.
Dziękujemy.
A, czyli ja swoją rozmawiam, pani już nie chce kontynuować rozmowy.
Proszę pana, jest osoba, udziela, która udziela informacji.
Ale powiedziała pani, że pani rozmawia z tym, z kim, kto, kto chce pani rozmawiać.
Proszę się do niej.
Pani chce rozmawiać, pytam, a pani mi nie udziela odpowiedzi, bo kolega panią odciąga.
Proszę pana, zostały udzielone wszelkie informacje. Niech pan się zgłosi.
Mhm. Pokażmy jeszcze na chwilę z Igorem to, co się dzieje tutaj, bo tu po tym natarciu, tej pierwszej wolcie
Sytuacja, którą teraz mieliśmy okazję zaobserwować, jest typowa. Otóż e, nigdy nie udaje się uzyskać żadnych informacji. Zawsze jesteśmy jako dziennikarze odsyłani do e, działu prasowego. E, tymczasem bierzemy udział w tym samym zgromadzeniu. Usłyszeliśmy dokładnie te same słowa o legalności tego protestu. E, niestety wygląda na to, że zespół antykonfliktowy nie działa.
i sam eskaluje ten konflikt, bo Igorze, no umówmy się, ci państwo tutaj stali, mają napisane, zespół, jeszcze raz pokażmy, zespół antykonfliktowy. My staliśmy w tym samym miejscu od początku tego zgromadzenia. Słyszeliśmy dwanaście wezwań o rozmowę w sprawie bezpieczeństwa. Tylko jedno hasło wykrzyczane przez ten mikrofon skutkowało natarciem tych policjantów pokojowych manifestujące tu osoby.
Tak, bardzo ważne jest to, że te wszystkie wydarzenia są dokumentowane od samego początku, bo to być może w przyszłości będzie dowodem w sprawie łamania tego legalnego zgromadzenia.
Pokażmy, oddajmy już na chwilę głos protestującym osobom, bo to jest pokojowa manifestacja. Oni tylko pytają, gdzie jest wrak, który miał być w Polsce już od dawna, bo to w końcu było no, jeden z głównych punktów kampanii wyborczej PiSu. Pamiętasz, Igorze, sam Kaczyński mówił, że wrak do Polski wróci. Minęło siedem i pół roku, wraku nie ma, ale protesty są. Tylko wcześniej tej eskalacji, tego ferworu walki strony policji nie było aż tyle. Od, od siedemnastu miesięcy to trwa.
To się zaczęło... Nie, to się zaczęło sześć miesięcy temu, w, kiedy mieliśmy okazję obserwować, kiedy Jarosław Kaczyński tutaj na placu strofuje ministra Kamińskiego. To niestety albo stety uchwyciły kamery telewizyjne, ta, kamera między innymi OKO press. I od tej pory rzeczywiście możemy mówić o eskalacji policyjnej agresji wobec tego zgromadzenia.
Jeszcze Paulina, do ciebie pytanie, bo ty jesteś doświadczonym reportażystą, robiłeś mnóstwo takich ciekawych i też tych relacji. Czy zdziwiło cię dzisiaj, że na dosłownie kilka sekund przed rozpoczęciem tego pokoju zgromadzenia zagłuszano je? I to nie były zagłuszarki tych ludzi, ani pana Bąkiewicza jak na placu Zamkowym, ale chyba policyjne. I to dalej słychać. Mogą państwo tam podejść z nami. Chodzi o, że to pokażemy państwu i, i damy posłuchać. Może nasz mikrofon zbierze. Jest już ciszej, ale, ale to było pierwszy raz dzisiaj.
Tak. Nie, no, zupełnie mnie to nie zaskoczyło. Tak samo jak nie zaskoczyło mnie to, że dosłownie e, w, w sekundzie pierwszego e, e, głosu, hasła, e, policja momentalnie weszła tutaj do środka, za, zaatakowała ludzi krzyczących, e, wyciągnęła ich agresywnie z, ze środka. Zupełnie mnie to nie zdziwiło, bo tak się dzieje od pół roku.
Pokażmy na koniec obrazek, tam e, prosiliśmy o pokazanie tego, tutaj miejsca tego, tego wydarzenia, a ja zaraz postaram się zapytać policjantów, czy są dumni z tego, że atakują pokojowych protestujących obywateli, bo to jest fakt, a jeżeli ktoś...
Gdzie jest ten bandyta, który zabrał megafon spod ławki?
Nieużywany!
Nieużywany!
Złodziej!
Jak państwo widzicie, cały czas ta sytuacja trwa.
Złodziej w mundurze!
Ci ludzie kupują za własne pieniądze swój sprzęt, Igorze.
Tak.
To są ciężkie pieniądze. Taki megafon kosztuje około sto dwadzieścia pięć złotych na Allegro.
Tak, ale tych megafonów Lotna Brygada Opozycji straciła już kilkadziesiąt. One nigdy nie wracają.
I rzadko które odzyskała.
Nie, nie, nie wracają. One nie wracają.
Są w magazynie, może rezerw materiałowych na...
Być może. Być może.
Jeszcze zapytam Igorze, tutaj jestem ciekawy, czy pani jest dumna z tego, co tutaj się dzieje? A pan też jest zadowolony, dumny? No, jak państwo widzicie, policja nie jest rozmowna. Zespół antykonfliktowy, rzekomo antykonfliktowy, generuje cały czas te konflikty, a na pytania o to, dlaczego atakuje, odpowiedzi brak. Pokażmy jeszcze, Igorze, na koniec ten baner, bo on jest tak specjalnie skonstruowany, po to, by nie dało się go, po to, by nie dało się go policji wyrwać, ale to i tak...
Tak. Tak. Policja, policjanci, żeby prze, prze, przejść przez ten baner, musieliby przeciąć te sznury, ale wcześniej też prosili o to, żeby nie używać ostrych narzędzi. Tutaj też są lekarze, wewnątrz są, wewnątrz są młodzi ludzie, ludzie starsi. Za każdym razem niestety to wygląda w ten sposób. To jest...
Mam jeszcze prosił od wydawcy, żebyśmy pokazali osoby protestujące, bo to obrazki, myślę, bardzo ważne i cenne, żebyśmy to też mieli na swoim miejscu udokumentowane. Pokaż, co tutaj się dzieje. Widzimy tutaj pana e, e, ostatni, jed, Ar, tak, Arek, stała jedna wygrana. Dzisiaj chyba będzie kolejna. Dzień dobry, cześć.
Tak, to oczywiście będzie, będzie kolejna. I no oczywiście ta sprawa będzie miała ciąg dalszy, bo w tym tygodniu, jak co miesiąc złożymy oczywiście kolejne doniesienie do prokuratury i będziemy ścigać sprawców. Również będziemy ścigać tego sprawcę, który tu ukradł, ukradł megafon.
Kolejna kradzież dzisiaj.
Tak, to jest w prawie jest, jest takie określenie, kradzież zuchwała. Nieużywany megafon leżał pod ławką i któryś z funkcjonariuszy go zabrał. Czyli, czyli ukradł go, po prostu zosta, zostaliśmy okradzeni na zgromadzeniu, które ochrania, które powinna ochraniać policja. No mamy tu kolejne kuriozum po prostu.
Jeszcze, Arku, jedno pytanie, bo pytaliśmy z naszym kolegą Igorem, jakby się zaraz Igor dołączył, panu zespołu antykonfliktowego, którzy na nasze pytanie o to, dlaczego on jest eskalowany przez policję, mówili, że nie, to wy zaatakowaliście.
Tak. Nie. Nie jest, no, no oczywiście no, było tu ty, tyle kamer, ka, kamerzystów wszyscy widzieli i każdy może chyba ocenić.
Telewizja kłamie.
To, to oczywiście, <laughs> tak, no oczywiście możemy widzieć, że policja kłamie.
Na szczęście nadawaliśmy to na żywo, więc nie ma jakby żadnych wątpliwości.
Tak, myślę, że nie, nie będzie i na pewno y, któraś z kamer zarejestrowała to złodziejstwo tutaj.
Bo to zostało z torby wyjęte.
A ile już tego sprzętu straciliście?
Tak zostało?
Bo to są ciężkie pieniądze. One kosztują po kilkaset złotych, a co miesiąc tracicie ich kilkanaście, one nigdy nie wracają. To są ogromne pieniądze.
Tak, tak, no one wracają po roku, po czasami półtora, jak już się skończy sprawa. Czy często te sądy nakazują zwrot, ale to trwa wiele miesięcy, bo ta procedura jest specjalnie, specjalnie przedłużana, nie?
I tak właśnie państwo widzą, tam są wynoszone te megafony, więc mamy chyba udokumentowane, który z tych policjantów ten sprzęt dzisiaj zabrał. No to świadczy o takim bałaganie, zresztą dezynwoltury tej formacji. Na pytania o to, dlaczego nikt nie chce to odpowiadać.
Może spróbujmy się dowiedzieć, na jakiej...
Dlaczego państwo ten Wzięliście.
Ucieka!
Co jest tak powodem? To nie jest kradzież, pana zdaniem?
Policja, łapać złodzieja!
A pana zdaniem to nie była kradzież? A nie była. Pan, pan strzeże porządku imienia.
Łapać złodzieja! Uniemożliwianie mi złapanie złodzieja. Za, jestem zatrzymany! Jestem zatrzymany! Powiedz, chcę, chcę przejść! Czy jestem zatrzymany?
Łapać złodzieja!
Łapać złodzieja! Łapać złodzieja! Łapać
Obywatelskie zatrzymanie! Łapać złodzieja!
Jesteś! Łapać złodzieja! Łapać złodzieja!
No Igor, no to jest kolejny przykład przepychanek, ataku na niezależne media i, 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 i ludzi, którzy chcą odzyskać swój sprzęt.
Nie wiem tak naprawdę, jakie są plany policji, dlaczego jesteśmy w tym momencie otoczeni, e, o co tak naprawdę chodzi.
Łapać złodzieja!
Może o pieniądze, może o rozkazy z góry, może o rozkazy pana Szymczyka, może o pana Kaczyńskiego.
Nie spekulujmy, Adam, e, to są rzeczy, które są poza nami, ale rzeczywiście widzimy tutaj jawne łamanie prawa.
Na żywo.
Na żywo.
Pokażmy jeszcze tutaj dyskusję ludzi z Lotnej Brygady Opozycji, bo to no, dzisiaj przybiera nieoczekiwanej formy, przepychanki jak na strajku kobiet, no ale ci ludzie próbują tylko odzyskać swój sprzęt.
Zgromadzenia. Jest organizator zgromadzenia.
Panie, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dlaczego, dlaczego państwu zabrano znów megafon?
Być w ogrodzeniu.
Przez kradzież.
Tak, to jest kradzież.
I nie mogą państwo tam przejść i go odzyskać, mimo tego, że właściwie tylko sąd może nakazać zabór mienia.
Ja już rozmawiałam z dowódcą. O, dowódca oczywiście nie wie, ale zaraz mam nadzieję, że się dowie. Dlatego, że mój megafon, który leżał pod ławką, był nieużywany, został ukradziony. Zdecydowanie ukradziony.
Proszę powiedzieć, czy rzeczywiście co miesiąc tak to wygląda?
Tak co miesiąc to wygląda.
Pani ma taką plakietkę organizator zgromadzenia, mimo tego pani nie może przejść przez ten kordon policji i odzyskać tego, co należy do was, a w końcu prawo mówi, że tylko sąd może nakazać zabór mienia.
Tylko sąd może nakazać zabór mienia.
A tu nikt takiego nakazu nie wydał.
Yy, nie. Policja stawia się ponad prawem, ponad sądem, ponad prokuraturą. Bo dopiero jak jest decyzja prokuratury, sądu, można rzeczy zabrać do, y, y, do dyspozycji sądu, tak to nazwijmy. Natomiast tu policja uznaje, że oni są najważniejsi.
Proszę powiedzieć, co z tymi, z tą całą dokumentacją, która co miesiąc jest e, gromadzona, w jaki sposób chcecie ją wykorzystać?
Y, my co miesiąc składamy zażalenie do prokuratury na y, działania policji.
Mhm. A czy jest jakiś odzew, czy coś się dzieje?
Jest jedno śledztwo jest prowadzone, natomiast kolejne dwa były odrzucone.
Mhm.
Złożyliśmy zażalenie do sądu.
I ostatnie pytanie, czy udało się pani porozmawiać w końcu z, z, z osobą, która zarządza tutaj policją?
Zro, y, tak, rozmawiałam z dowódcą, on wyjaśnia. To będzie trwało tak długo, y, że y, to jest tak w tej chwili na tak zwane przetrzymanie.
Jak to się skończy?
Ja nie mam jak zamknąć zgromadzenia, bo nie mam mojego megafonu.
Mhm.
Który stał specjalnie pod ławką, nie był używany, bo wiedzieliśmy, że megafony, przez które krzyczymy, będą zabrane. Natomiast ten był specjalnie pod ławką, nie był używany i został brutalnie ukradziony.
Pani Stanisława cały czas tu jest na miejscu, my też mamy, e, czas nam się kończy, ale też już tu jesteśmy.
Tak, on był w torbie.
Ja tylko dodam, że Igor Nazar przygotowuje świetny reportaż na temat tych miesięcznic i już za kilka dni, myślę, na naszej antenie i w W P Pilot kilka tygodni, bo to ciężka praca. E, Igor, musimy się żegnać. Cały czas tutaj jesteśmy, dokumentujesz te wydarzenia.
Mieliśmy trzeci megafon rezerwowy, który był w torbie pod ławką, żebym mogła teraz na koniec zamknąć
Ja z ludźmi rozmawiam, ty tworzysz świetne dzieło filmowo, myślę, dziennikarskie, które pokaże obiektywnie to, z czym tu się mierzymy co miesiąc.
E, nie wiem, brak mi słów, bo to kolejny raz, kiedy to wygląda w ten sposób. E, tak jak usłyszeliśmy od pani organizator, to bardzo ważne, że to wszystko się odbywa w świetle kamer, że to jest dokumentowane, bo te wszystkie e, dokumenty, te nagrania, te filmy w przyszłości trafią do prokuratury i mam nadzieję, że winni zostaną e, osądzeni.
Ukarani. A my do Państwa za chwilę wracamy, cały czas tu jesteśmy na miejscu i patrzymy, co dzieje się w ramach pokojowej manifestacji, pokojowo nastawionych nie jak policja obywateli.
Nasi reporterzy Adam Bysiek oraz Igor Nazaruk. Panowie, bardzo wam dziękujemy. A to relacja z kolejnej miesięcznicy katastrofy smoleńskiej. Każdego dziesiątego dnia miesiąca.